Pokażemy teraz Państwu, jak zmienić bieliznę pościelową w sytuacji, gdy podopieczna pozostaje w łóżku. Zaprezentowany sposób wykorzystać możemy wówczas, gdy na przykład podopieczny jest bardzo ciężko chory, osłabiony, nieprzytomny i nie potrafi samodzielnie zmienić pozycji. Przed przystąpieniem do wykonania zmiany bielizny pościelowej należy ocenić stan podopiecznej, zakres jej samodzielności i sprawności, masę ciała, potrzeby oraz przyzwyczajenia. Informujemy chorą o celu i przebiegu zabiegu. Powinniśmy uzyskać jej zgodę. Ważne jest, aby umyć i zdezynfekować higienicznie ręce. Jak to zrobić? Prezentujemy w filmie pod tytułem Mycie rąk podstawą w opiece nad chorym. Kolejnym krokiem jest przygotowanie kompletu bielizny pościelowej i ułożenie jej na stoliku pielęgnacyjnym w takiej kolejności, w jakiej później będzie wykorzystywana. Zakładamy rękawiczki. Ważne jest to, by środki ochrony osobistej zakładane były w obecności podopiecznego, bo wzbudza to jego zaufanie. W nogach łóżka ustawiamy krzesło, na które później odkładać będziemy poduszki oraz kołdrę. Aby zachować warunki intymności w trakcie wykonywania zmiany bielizny, należy unikać pełnego odkrywania podopiecznej. Przystępujemy do zmiany poszewek na poduszkach. Należy posadzić pacjentkę. Podczas gdy jeden z opiekunów wyciąga poduszki spod pacjentki, drugi stabilizuje jej pozycję. Kładziemy pacjentkę na plecach, następnie wymieniamy poszewki na poduszkach. Brudne poszewki wyrzucamy do kosza, a czyste poduszki odkładamy na krzesło. Zanim przystąpimy do zmiany prześcieradła i podkładów, ściągamy kołdrę z podopiecznej i okrywamy ją kocem, aby uniknąć wyziębienia. Brudną poszewkę wymieniamy na czystą i odkładamy kołdrę na bok.
Przystępujemy teraz do zmiany prześcieradła i podkładów. Układamy pacjentkę na lewym boku. Podczas gdy jeden opiekun stabilizuje pozycję boczną pacjentki, drugi dokonuje zmiany bielizny na prawej stronie łóżka. Podwiń prześcieradło, podkład jednorazowy. Daj możliwie jak najdalej pod plecy podopiecznej. Wymieć myjką okruchy i brudy z materaca. Przystępujemy teraz do zmiany prześcieradła i podkładów po drugiej stronie łóżka. Przemieszczamy pacjentkę z pozycji bocznej lewej na pozycję ułożenia na plecach, a następnie układamy ją na prawym boku. Podczas gdy jeden z opiekunów stabilizuje pozycję boczną pacjenta, drugi dokonuje zmiany bielizny na lewej stronie łóżka.
Ponownie układamy pacjentkę na plecach. Podczas gdy jeden z opiekunów ściąga koc, drugi okrywa podopieczną czystą kołdrą. Sadzamy podopieczną. Podkładamy czyste poduszki. Po strzepnięciu poduszek ułóż je tak, by wypełnienie pierwszej poduszki stanowiło podparcie okolicy lędźwiowej kręgosłupa. Wypełnienie drugiej poduszki stanowiło dobre podparcie pod głowę i barki. Następnie pod głowę podłóż jasiek. Okryj podopieczną kołdrą. Dziękujemy podopiecznemu i pytamy o jego samopoczucie. Krzesło odstawiamy na miejsce. Brudną bieliznę przeznaczamy do prania. Zdejmujemy rękawiczki i wyrzucamy je do pojemnika na odpady zakaźne. Po uporządkowaniu zestawu myjemy higienicznie i dezynfekujemy ręce. Aby sprawnie i bezpiecznie wykonać zmianę bielizny pościelowej z podopiecznym w łóżku, należy dokonać oceny stanu zdrowia, higieny i wydolności podopiecznego w celu określenia zakresu wymaganej przez niego pomocy. Udzielić podopiecznemu informacji o planowanych działaniach, ich przebiegu. Uzyskać zgodę podopiecznego na wykonanie zabiegu. Zapewnić podopiecznemu warunki intymności. Zapewnić podopiecznemu warunki bezpieczeństwa. Dbać o wygodę i bezpieczeństwo podopiecznego. Zabezpieczyć podopiecznego przed oziębieniem.